Hej wszystkim, z tej strony skrimi, witajcie w nowym odcinku z BeamNG Drive. Dzisiaj, słuchajcie, mamy firmę transportową, której jak widać bardzo dobrze, bardzo dobrze wychodzi życie i firma się oczywiście pięknie rozwija. No co oni robią? I firma się oczywiście pięknie rozwija, ale przychodzimy my. To jest nasza fabryka na obecną chwilę. Nie wygląda zbyt dobrze, nie wygląda zbyt bogato, ale dostaliśmy skromne zadanie, które całkowicie wzbogaci firmę. Musimy tą ciężarówką przewieźć pewien towar tutaj z tyłu. Zobaczcie, mamy z tyłu transformator, mały transformator, który musimy przewieźć aż na sam koniec. Tu jest ta firma przeciwników, a my musimy z tamtego miasta, tam daleko, przewieźć ten transformator w te miejsce do naszego pracownika tutaj. Zaczynamy oczywiście od najcięższego transportu. Jeżeli nam się nie uda, przechodzimy do kolejnego, kolejnego, kolejnego i kolejnego. A i oczywiście przez to, że mamy taki super transport, pracownicy tej firmy będą starali się nas zatrzymać, odebrać transport i przejąć go do siebie, więc musimy mega uważać. Dobra, idziemy, idziemy do ciężarówki jak najszybciej. Oni jeszcze cynku nie dostali, że ruszamy. My ruszamy z tym wielkim towarem. Mam nadzieję, że o drzewa nie zahaczę. O, było blisko! Było serio blisko, nie wiem czemu! Nie wiem czemu wybrałem taką drogę! Może być naprawdę ciężko! O! O! Co się stało? Zahaczyłem! Zahaczyłem! Koniec drogi, przegraliśmy. Trzeba obrać inną drogę. Trzeba obrać inną drogę, bo ta droga jest naprawdę wąska, tamta sprzed nami.
Ma być teamwork, teamwork.
Tak, teamwork.
Koop.
Teamwork, ale...
Biorę cię ze sobą.
Tutaj trzeba jakoś w lewo wykręcić. Tylko to będzie mega ciężkie. Dobra, wykręcamy. Wykręcamy, zahaczamy lekko o drzewo. Ale to nic, nie. Dobra, jedź, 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 jedź. Dobra, jest w miarę bezpiecznie, jest w miarę bezpiecznie. Pojedźmy tędy tak, żeby ich zdziwić. Oni się nie spodziewają, że pojedziemy naokoło, całkowicie naokoło. Czemu ciężarówka się prawie wywróciła? Buja się cała dosłownie. Jeszcze progi zwalniające tutaj są. Jedziemy przez jakieś miasto, nie wiem gdzie jestem. Dobra, tu w prawo, tu w prawo, delikatnie w prawo, skrimi. Okej, jest. O, zahaczyłem, ale żyjemy, żyjemy, mamy się dobrze. Lekko uszkodzony transformator, ale nieważne. Oni oczywiście nie wiedzą, gdzie jesteśmy. Pojedźmy tak, pojedźmy tutaj. Nie zahaczmy o nic jakimś cudem, jaki on jest zniszczony. I jedziemy tam prosto.
O! Zobaczcie, różowy jest za nami! Dobra, teraz się zacznie robić nieco niebezpiecznie. Trzymamy się z daleka, jadą! Jadą! Tu na szczęście nie ma lamp, ale oni się zbliżają. Chociaż przyznam, że ta ciężarówka wcale nie jest wolna. Zobaczcie, mamy sto dziesięć na godzinę. Jedź, jedź, szybko. Unikamy lamp oczywiście. Zbliża się różowy! Zbliża się różowy! Atakuje nas, nic nam nie zrobił! Nie zwalniamy ani trochę. Zobaczcie, hamuje nas cały czas. Jedź, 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 samochodziku. Jedź, zobaczcie, jest cały czas tam. Odbijmy w lewo, to może być, to może być lekko ryzykowne. Ale jedziemy, jedziemy cały czas. Cały czas do przodu, zostawiamy ich z tyłu. Tu jest droga, tu jest droga, dobra, jedziemy do tej drogi. O! O! Prawie się wywrócił! Prawie się wywrócił! Trzym... Nie, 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 nie. O, o, zobaczcie, różowy! Różowy jest dosłownie pod nami! Jeszcze niebieski wjeżdża w nas, nie! Nie poddawaj się, ciężarówko! Nie poddawaj się! Nie poddawaj się, jedziemy! O, o, o! Żółty się wbił! Żółty się wbił! Ale trzyma się wszystko! Nasz transport jest mega dobrze zabezpieczony! Nie, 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 nie! Nie, zobaczcie, utknęliśmy! Złapali nasz transport, teraz go zdecydowanie przejmą! Zobaczcie, <laughs> jakie to jest wielkie! <laughs>
Mogę mu wsiąść wjechać?
O kurde!
A więc mamy teraz cysternę. Z cysterną będzie łatwiej się poruszać, szczególnie pod lampami, chociaż ona jest cięższa i może narobić nam troszkę problemów. Zobaczcie, jak powoli ruszamy. Ale też przez to, że jest cięższa, będziemy mogli łatwiej przebijać się przez innych. Teraz ta ciężarówka się nie rozpędza praktycznie. Ale jedziemy finalnie tą drogą, poboczną drogą. Le- lekko ciężarówka podskakuje. O, zakręt! No wszystko mi odpada. Tutaj w lewo, w lewo i nie powinni się spodziewać tutaj nas, nikogo nie widać. A to bardzo dobrze. A, helikopter! Helikopter! Helikopter za nami jest! Jedź, jedź! Zobaczcie! Nie wiem, czy on chce na nas wylądować, ale na pewno informuje naszych wrogów o tym, że tutaj jesteśmy. Zobaczcie, barykadę robią! Helikopter na nas ląduje! Przebijamy się! Przebijamy się! Wow! Nie! Nie! O! Umarliśmy, widzowie! Czas jeszcze bardziej ulepszyć ciężarówkę. A więc doszło kolejne ulepszenie. Ta ciężarówka teraz wygląda serio przerażająco. Na pewno musimy pojechać inną drogą, bo się spodziewają nas w tamtym miejscu. Pojedźmy tutaj w lewo i zaraz w prawo jest zakręt.
Helikopter już nas widzi, co to ma być! Ostro hamujemy, skręcamy w prawo, helikopter nad nami cały czas krąży, a my musimy się teraz rozpędzić, za nami nikogo nie ma, helikopter tylko jest tak naprawdę. O! Czy ktoś tam jedzie? Jedzie! Jakiś zielony bus tutaj jedzie! Przebijamy się przez niego!
No to nie, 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 nie!
Przebijamy się przez niego! Nie tracimy ani trochę czasu!
Na pewno!
Nie, o debile, no.
O! <laughs> Przebijamy się przez wszystkich! Nasza przyczepa jest calusieńka i zdrowa, jedziemy! Jedziemy, a ten helikopter cały czas próbuje nas złapać! Szybko, Skrimi, szybko, Skrimi, zobaczcie, podążają za mną! O! O! Helikopter się w nas wbił! Nic nam się nie stało na szczęście! O nie, tu jest zakręt w prawo tylko! Jak to tylko w prawo? Dobra, powoli, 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 Skrimi! Powoli, Skrimi! Wbijają się we mnie! <laughs> Rozwalił się na słupie! Jedź, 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 jedź! Nie daj się spowolnić! Nie daj się! O! O spowolnić! Z tą cysterną jest to praktycznie niemożliwe. Czas zmniejszyć nasz ładunek. Mamy teraz nieco inny towar do przewiezienia. Jeżeli te łańcuchy puszczą, to tak naprawdę będzie po nas. Wlecą w naszą kabinę. No i, no i umrzemy. Także trzymajcie kciuki! Jedziemy dwadzieścia ton! dwadzieścia ton na przyczepie! Dobra, łańcuchy nie puszczają tak łatwo. Tutaj w lewo. Tutaj w lewo, a helikopter już jedzie! Pojedźmy teraz prosto do naszej bazy. Prosto do tego miejsca, gdzie mieliśmy... Czemu tam jest łóżko z Minecrafta z tyłu? Prosto do tego miejsca, gdzie mieliśmy rzeczywiście być! Helikopter próbuje chyba wylądować na nas. <laughs> On serio próbuje na nas wylądować! Wylądował przez chwilę! Mamy sto dziesięć kilometrów na godzinę i czas na ostre hamowanie! Ostre, serio ostre hamowanie! Łańcuchy na szczęście nie puszczają tak łatwo. <laughs> Rozwalił się. Mam nadzieję, że te dziury nie zepsują naszych łańcuchów. O! O! <laughs> Różowy jest za nami! Jedź, samochodziku, jedź, samochodziku! Rozwalił mi koło jedno! Takim lekkim uderzeniem rozwalił mi koło! Dobra, gdzie jesteśmy? Jesteśmy chyba już blisko powoli. Wjeżdżamy tutaj, musimy uważać na progi zwalniające, bo nam wybije samochód w powietrze. Przejeżdżamy przez miasto, helikopter znowu nas goni. O! Zbliżają się! Zbliżają się wany! Helikopter <laughs> próbuje lądować na nas! My na szczęście robimy jakiś dym im, że mniej widzą.
Dobra, hamujemy! Ostre hamowanie! Ostre hamowanie! Tak, żeby ominąć tego niebieskiego! I teraz szybko w lewo, w lewo, w lewo! Ło! Różowy w nas uderzył! Rozwalił nam bak paliwa chyba! Jedź! Jedź, ciężarówko! Nie poddawaj się! Palimy się cali! Nie poddawaj się! Jest! Zobaczcie, uwolniłem się od jednego! Mamy jeszcze szansę! Nie poddajemy się! Helikopter też próbuje nas zatrzymać! Nie wiem, gdzie jechać, nie mam pojęcia, gdzie to jest. Nie, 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 przegrzewa się cała ciężarówka. A, a, widzowie, palimy się w środku ogólnie. <laughs> Przegraliśmy! Zostaliśmy złapani. Mamy teraz coś mniejszego, zdecydowanie mniejszego. Mamy deseczki, które ważą osiem ton, więc nie tak mało, ale mimo wszystko będzie dużo, dużo łatwiej. Jedziemy. Tutaj bokiem, tutaj bokiem, prawie bokiem. Jakim cudem helikopter już tutaj jest? <laughs> Jeszcze próbuje na nas lądować. O! Wylądował! Prawie wylądował! Zobaczcie, przyczepił się! <laughs> Co tam się dzieje? Stracił śmigła! Co się dzieje? <laughs> Stra- Bez komentarza, jedziemy dalej! Jedź, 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 jedź! Nie zdążą, nie zdążą się wbić! Już się jeden wbił! Skręcamy w lewo, żeby od nich uciec jakkolwiek! Jedź, ciężaróweczko! Jedź, ciężaróweczko! Zobaczcie, spychamy ich cały czas! Spychamy ich cały czas! Niebieski się wbija! Ale jedziemy! Jedziemy, nie poddajemy się! Zobaczcie, jak to wygląda! Dobra, drzewo tu jest! Drzewo tu jest! Możemy je wykorzystać! Nie dostali! Dobra, dobra, tutaj prosto, tutaj prosto. Oni zahaczają, oni zahaczają, my przejeżdżamy. Ciągniemy za sobą fioletowego. Helikopter zahaczył o nas. Dobra, tutaj w prawo, tu w prawo, tu w prawo. Cały czas go ciągnę. Musimy się go pozbyć, widzowie. Musimy się go pozbyć. Dobrze, udało się, jedziemy. Mam lusterka nawet zniszczone, więc nie widzę nic w lusterkach. Jest droga, jest droga. Mamy drogę, mamy drogę. <laughs> Helikopter walnął w słup. Wydaje mi się, że prawie jesteśmy na miejscu. Tam przy tym baniaku chyba jest koniec. Hamuj, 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 samochodziku, proszę, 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 jedź, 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 jedź. Prawie jesteśmy, prawie jesteśmy. To jest dosłownie w tamtym miejscu. Tutaj w prawo, tu w prawo, tu w prawo. Oni nie mogą mnie znaleźć. Zobaczcie, helikopter tam lata i mnie szuka, nie mogą mnie znaleźć. A my już wjeżdżamy na miejsce. Wjeżdżamy na miejsce, prosto, prosto pod Grzesia. A przejechałem go. I wygraliśmy, zobaczmy zniszczenia. Tutaj lekko wydech się wygiął, ale tak to wszystko jest w porządku, tu nie mamy jednej opony. I oni chyba nie mogli mnie znaleźć po prostu, tak mi się wydaje. Także wygraliśmy. Grze- Grzesio, odbieraj towar.
<laughs> I czas na coś innego. A, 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 a przejechał mnie. Czas przejść do ostatecznego wyścigu, widzowie. Mamy vana, którym oni wcześniej jeździli, ale teraz oni są jeszcze dużo, dużo, dużo mniejsi, bo, bo jadą zabawkami, ale te zabawki są niebezpieczne. Trzeba na nie naprawdę uważać, bo takie jedno uderzenie może zniszczyć całe nasze auto. Mamy dziesięć sekund, żeby oddalić się od nich i musimy dojechać na samą górę w tym miejscu. Także trzymajcie kciuki. Zaczynamy, jedziemy! Tylko gdzie jechać? Dobra, prosto, prosto, jedziemy prosto! Przez miasto! Mam nadzieję, że to nie był zły pomysł! Nadjeżdżają! Nadjeżdżają! Wbijają się! Nie, nie, nie!
O nie.
Plus, Alt.
Ja już się wywaliłem na dach.
Dobra, trzymamy się, trzymamy się, trzymamy się! Tak łatwo nas nie zniszczą. Tu w lewo, w lewo, w lewo. Ostry zakręt, ostry zakręt. Nie możemy dać się uderzyć tak z boku mocno, bo prawdopodobnie wtedy zniszczą nasze koła. Zobaczcie, różowy przeleciał zakręt. Jedź, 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 jedź. Tutaj w lewo, tutaj w lewo, tutaj w lewo. Chyba w lewo, nie mam pojęcia. Nie, chyba źle pojechałem. Tutaj są domki same. To może być trochę problematyczne. Gdzie teraz, gdzie teraz? W lewo chyba. Tutaj w lewo jest przejazd. Szybko, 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 przez krawężniki. Mam nadzieję, że opony się nie przebiły. Słyszę kogoś. <laughs> Co on tam robi?
Aby się przydały niki włączone, nie?
Gdzie on jest?
Jedź, samochodziku, jadą! Zobaczcie, mega daleko są! Hamowanie, hamowanie, dobra, dobra, dobra. Przejeżdżamy! <laughs> Tutaj w lewo, szybko, szybko! Przyspiesz, przyspiesz. To nie, to nie podjeżdża pod górkę praktycznie. O, jeszcze na skróty jeżdżą! Nie, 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 nie! O, dostałem! Koło! Ko A dobra, to zapasowe, to, <laughs> to zapasowe! Już się przeraziłem! <laughs> Jeszcze z krzaków nawet wyjeżdżają! Szybko, szybko, tędy, tędy, przejeżdżamy na skróty! Przejeżdżamy na skróty! To mogło się źle skończyć! Nie, nie! O, tu jest! Trzyma mnie! Trzyma, trzyma mnie! Zobaczcie, nie mogę jechać! Dobra, cofamy, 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 szybko cofaj, Skrimi! Jesteśmy przy samym końcu! Musimy zlecieć niżej! I jeszcze raz jedziemy! I jedź samochodziku, jedź samochodziku! Utknąłem prawie! Szybko, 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 szybko! Nie! Rozwalili mi oponę! Jedź! Jedź! O! Da, te, ten, w ten sposób oto przegraliśmy. Ktoś właśnie spowodował, że wybuchliśmy! A i tak, i tak nas zatrzymali. Także to w sumie wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Piszcie, czy chcecie więcej odcinków z tej gry. Ja was żegnam. Pa, pa, pa. <laughs>